Alleluja, alleluja, alleluja.
Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a szli z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy zbliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, stanęli. I rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. A wszystkich ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg łaskawie nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia, drogie siostry, szczególnie członkowie wspólnot formacyjnych, wspólnot apostolskich czy modlitewnych. Kościół to jedna wielka wspólnota i wielu zadaje sobie pytanie, co robić, aby Kościół się rozwijał, co robić, aby Kościół wzrastał, aby wspólnoty, które tworzy parafia, w których się gromadzimy, o różnym charakterze, o różnej duchowości, nieustannie się rozwijały. I wbrew pozorom to jest błędne pytanie, ponieważ bardzo często pytanie, co jeszcze zrobić, bazuje na naszych pomysłach i na strategii, którą my chcemy wcielić w życie. Natomiast często ta strategia czysto ludzka rozmija się ze strategią, jaką ma dla Kościoła Pan Bóg. I to jest niesamowite, że Pan Bóg dzisiaj dał nam takie czytania właśnie w ten dzień, w których chcemy też dotykać tematu wspólnot i grup formacyjnych. Pan Bóg w dzisiejszym pierwszym czytaniu ukazuje nam naturę Kościoła, a jego natura jest taka, że Kościół jest ciałem. Kościół jest ciałem Chrystusa.
Kiedy ciało się rozwija? Kiedy ciało wzrasta? Ciało się rozwija, kiedy jest zdrowe. Kiedy jesteśmy zdrowi, naturalnie człowiek się rozwija, tak samo roślina czy zwierzę. Natomiast jakby tutaj nie trzeba pomagać jemu w tym wzroście. Po prostu, jeśli jest zdrowe, to w swojej naturze się rozwija. Kiedy się nie rozwija, albo kiedy rozwija się źle, kiedy jest chore, kiedy człowiek choruje, nie rozwija się właściwie. I skoro Kościół jest ciałem, skoro nasze wspólnoty są ciałem, to również rozwijają się wtedy, kiedy są zdrowe, a nie rozwijają się. I Kościół nie rozwija się wtedy, kiedy jest chory. Więc pytanie, które musimy sobie zadać, to nie, co jeszcze zrobić, żeby Kościół się rozwijał, ale czego nie robić, aby nie utrudniać rozwoju Kościołowi. Ponieważ w naturze Kościoła i w naturze wspólnoty jest to, że ma się rozwijać. A jeśli się nie rozwija, to znaczy, że jest chory. Kto sprawia, że Kościół staje się chory? Kto sprawia, że wspólnota parafialna czy grupa formacyjna jest chora i się nie rozwija? My, człowiek. Bóg dał w naturze to, że Kościół ma się rozwijać, a jeśli się nie rozwija, to jest nasza wina. To jest wina pasterzy, którzy nie chcą się angażować we wspólnoty, którzy nie chcą dać swojego serca wspólnocie, którzy nie chcą się bardziej zaangażować we wspólnotę. To jest wina liderów, administratorów świeckich, którzy w swojej pysze chcą pokazać siebie w tych wspólnotach, którzy chcą realizować swój pomysł na tą wspólnotę. I w końcu to wina członków wspólnot, którzy ze wspólnoty kościelnej chcą sobie zrobić grupę terapeutyczną, żeby wszyscy ich tylko pocieszali, chcą się skupić na sobie, na swoich problemach. Więc my musimy zobaczyć w swoje serce i zadać sobie pytanie, co robię takiego, nie daj Boże, co sprawia, że wspólnota wokół mnie hamuje swój rozwój, który Bóg dał jej w naturze.
Bóg chce naszego rozwoju. I uwaga, ten rozwój nie jest obwarowany okolicznościami. Bóg nie napisał w żadnym miejscu w Piśmie Świętym, że Kościół się będzie rozwijał, ale tylko w pewnych momentach. Wspólnoty będą kwitły, ale gdy na świecie będzie pokój, gdy będą jakieś takie dobre warunki, gdy ludzie będą żyli w dobrobycie albo w jego braku, nie ma czegoś takiego. Kościół rozwija się bez względu na okoliczności, ponieważ dla Boga okoliczności nie są problemem i przeszkodą. Więc my musimy zrozumieć, że Bóg chce obfitości dla nas zawsze. Nie możemy się wytłumaczyć tym, że żyjemy w trudniejszych czasach i ludzi jest coraz mniej. Nie możemy wytłumaczyć się tym, że nasza wspólnota słabnie, bo była pandemia. Bóg chce naszej obfitości. Co więc zrobić, aby tej obfitości doświadczać? Trzeba pytać Boga. Nasze wspólnoty, w których trwamy, mają być w nieustannej łączności i kontakcie z Nim. Bo czy Bóg nie ma pomysłu na dzisiejszy Kościół? Czy Bóg nie ma pomysłu na dzisiejsze parafie po to, aby one się rozrastały? Czy Bóg nie ma pomysłu na Twoją wspólnotę, aby przymnażała nowych członków i aby dawała ludziom czystego Boga? Ma. W niebie są pomysły na to. Więc po to my się modlimy i trwamy przy Bogu, aby ten kontakt mieć i aby słuchać tego, czego Bóg na dzisiaj chce od naszej parafii, naszej wspólnoty, naszego zgromadzenia. Święty Paweł, mówiąc o Kościele jako o ciele, nie tylko zaznacza jego rozwój, ale jak wsłuchaliśmy się w pierwsze czytanie uważnie, mogliśmy zobaczyć, że od razu Paweł nawiązuje do obdarowania w tym Kościele. Jedni będą apostołami, drudzy prorokami, inni będą głosić, nauczać, jeszcze inni będą mieli inne funkcje i urzędy. To bardzo ważne, bo Kościół rozwija się tam, gdzie poszczególni jego członkowie odkrywają swoją tożsamość i obdarowanie, jakie mają. Jeśli członkowie Kościoła nie odkrywają swojej tożsamości, Kościół nie będzie się rozwijał. Jeśli członkowie wspólnoty przez bycie w Kościele czy swojej wspólnocie przez wiele lat ciągle nie odkryli obdarowania, jakie Bóg im złożył w sercach, to ta wspólnota nie będzie się rozwijała. I to jest problem współczesnych wspólnot, w którym ludziom nie daje się przestrzeni do rozwoju, ponieważ bardzo często uważa się, że nie można tego zrobić, bo gdy damy ludziom odpowiedzialności, to oni będą popełniać błędy i te wspólnoty będą funkcjonowały źle i będziemy musieli się tłumaczyć.
Bóg w swojej naturze naszego rozwoju włożył w nas przestrzeń do popełniania błędów. I każdy z nas, gdy czegokolwiek się uczy, gdzieś w swoim umyśle musi zaakceptować to, że jeśli chce się czegoś nauczyć, to popełni szereg błędów. Jeśli uczyłeś się kiedyś jeździć na rowerze, to musiałeś zgodzić wewnętrznie się na to, że zanim będziesz jeździł perfekcyjnie, wielokrotnie się przewrócisz. Jeśli uczyłeś się języka, wiedziałeś, że musisz zgodzić się na to, że w pewnych momentach popełnisz błąd i powiesz źle, że ktoś cię nie zrozumie albo ty kogoś, zanim będziesz mówił poprawnie. A często, kiedy patrzymy na Kościół, to zachowujemy się tak, jakbyśmy nie dawali przestrzeni do popełnienia błędów. Chcielibyśmy, żeby ktoś się tak uformował doskonale, żeby od razu posługiwać na najwyższym poziomie bez błędów. Jeśli jesteś liderem albo animatorem i tak myślisz, to jesteś w dużym błędzie. Ponieważ chcąc, aby ktoś się rozwijał, musisz zgodzić się na to, że będzie popełniał błędy. Że czasem mu nie wyjdzie, że czasem się potknie, ale przez to, że on się potknie i mu nie wyjdzie, będzie na tych błędach mógł się uczyć i rozwijać. Rozmawiałem jakiś czas temu z pewną osobą będącą we wspólnocie wiele lat, która skarżyła się na to, że widzi w sobie wiele obdarowania i różne charyzmaty, ale gdy tylko o nich mówi swoim bliskim ze wspólnoty, to oni od razu to podważają, mówiąc: nie, bez przesady. Co ty wymyślasz? Jakie charyzmaty, jakie dary? Módl się razem z nami i nie wydziwiaj. To duży błąd naszych wspólnot. Mamy robić wszystko, aby członkowie wspólnoty jak najszybciej odkrywali swoją tożsamość i obdarowanie, jakie Bóg w ich sercach składa. Bo znając swoją tożsamość, naprawdę potem wchodzimy w wielką posługę i świadomość bycia uczniem Chrystusa, który nie tylko dla siebie zatrzyma to, co otrzymał od Boga, ale będzie świadomie szedł i niósł Chrystusa innym. Bardzo świadomie i umiejętnie. Ile osób w twojej wspólnocie odkryło swoją tożsamość? Ile osób w twojej wspólnocie uformowanych posługuje na różnych szczeblach, odkrywając różne charyzmaty? A może wszystkich wkładamy do jednego worka, bo chcielibyśmy, żeby nasza wspólnota robiła tylko i wyłącznie jedną rzecz w taki sam sposób. Potrzeba nam jedności w różnorodności. Potrzeba nam jedności, ale nie jednolitości. Nie mamy być jednolici.
I zobaczcie, ostatnia rzecz, którą święty Paweł kończy nasz fragment w pierwszym czytaniu. To zachęta, aby starać się o większe dary. Nie wiem, czy kojarzycie, jaki to jest wstęp do innego czytania. Jakie to są słowa, które rozpoczynają bardzo ważny i znanym pewnie nam wszystkim fragment z pierwszego listu do Koryntian. Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. To jest hymn o miłości. To wszystko jest ważne. Obdarowanie jest ważne, służba jest ważna, świadomość jest ważna, ale istotą i fundamentem tego wszystkiego ma być miłość, która ma spajać nasze wspólnoty, która ma spajać nasz Kościół. Istotą ma być drugi człowiek, o którego chcemy walczyć, którego chcemy tu przyprowadzić, aby Kościół wzrastał. I zobaczcie, Jezus ukazuje nam, że ta miłość do drugiego człowieka nie ma granic. W dzisiejszej Ewangelii. Jezus, uzdrawiając człowieka, chłopca z Nain, przekracza prawa, które nadał Bóg w Starym Testamencie Izraelitom. Przekracza to. Dotyka się ciała zmarłego. To było zabronione, ponieważ on w tym momencie zaciąga nieczystość rytualną. Ale stawiając człowieka jako najwyższą wartość w sensie szukania i ewangelizacji i służby, jest w stanie to przekroczyć, bo liczy się dla niego ten człowiek i jego serce i ta matka, która zostaje sama w tym momencie, zdana na łaskę społeczeństwa. Jeśli my myślimy o miłości do bliźniego, to nie chodzi nam tylko o to, abyśmy się ładnie uśmiechali do siebie nawzajem, abyśmy byli mili i sympatyczni, tylko abyśmy do tego drugiego człowieka wychodzili. I nie tylko w tym, że będziemy po prostu mówić o Panu Bogu innym, ale w tym, że będziemy myśleć, gdzie ten człowiek dzisiaj się znajduje i będziemy szli w miejsce, gdzie on dzisiaj mentalnie jest i będziemy go przyprowadzali tam, gdzie my jesteśmy. A bardzo często ewangelizacja w Kościele wygląda w taki sposób, że ktoś jest w zupełnie innym miejscu, bo się pogubił i my krzyczymy, aby po prostu przyszedł tam, gdzie jesteśmy my, bo wierzymy, że my jesteśmy w dobrym miejscu. Tak, oczywiście. Ale Jezus pokazuje, że aby przemienić serce człowieka, to trzeba go dotknąć. Choćby był umarły, choćbyśmy po ludzku mieli zaciągnąć taką rytualną nieczystość, choćbyśmy mieli się pobrudzić tym, w czym on żyje, to my musimy podejść do niego, a nie on do nas. I dopiero wtedy z miejsca, w którym on jest, poprowadzić go dalej. Czy twoja wspólnota bierze to pod uwagę? Czy twoja wspólnota na początku roku siada i myśli, jakie cele przygotowujemy na ten rok? Co będziemy w tym roku robić? Jakie mamy cele i w jaki sposób będziemy je realizować? I do jakich ludzi wychodzimy?
Bo jeśli nie, to szukamy po omacku. Jeśli nie robimy czegoś świadomie, myśląc, gdzie jest drugi człowiek, współczesny młody człowiek, współczesna rodzina, będziemy strzelać po omacku i w nikogo nie trafimy. Bóg pragnie, aby to, co robimy w Kościele, było naprawdę przemyślane i sensowne. I Bóg po prostu pokazuje, jak to robić. Więc prośmy dzisiaj Pana Boga za wspólnoty, które są w Kościele, w naszych parafiach, za wszystkie grupy, aby one naprawdę wzrastały, abyśmy przez naszą pychę nie hamowali tego, czego chce dla nas Pan Bóg. Prośmy o pokorę, abyśmy byli w stanie doświadczyć wielkiego rozwoju w nas i abyśmy naprawdę szukali miłości, którą Bóg dotyka naszych serc, dotknął nas, ale też chce dotknąć wszystkich innych, abyśmy przyprowadzili tych, którzy są umarli, którzy nie żyją, żeby oni ożyli, abyśmy mogli razem tworzyć jeden Kościół. Amen.